Rap, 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 dobra, dobra. Rap, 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 dobra, dobra. Pierdol się!
Pójdę se do fotka kropka pe el, ben, będą tam lachony, se porucham. He, ale gówno. O, yo, elo laska. Co tam dziunia? He. Mam ja B M W, rucham, że dymi w chuj, najbiemy siemy.
Ale co pan chce?
Eee, sikule.
Jak się pan nie uspokoi, to wezwę ochronę.
Eee, a, a, eee, co tu pisze?
Ach, pan ma praktyki. Proszę tędy.
Yo, elo laska, wyrywam se, porucham. O, cycki.
Dość tego, dzwonię na policję.
Ale jak to?
Nie nagrywam, kurwa, tego nie chce mi się, ja pierdolę. A co ja mam to mówić, ja nie chce mi się.
Masz to zrobić.
No kurwa elo, przekaz. Widzę, że mam masę fanów, się tym jaram, że jaram. Się tym, że jaram. Ja pierdolę, jak to jest napisane, kurwa. No kurwa elo, przekaz. Widzę, że mam masę fanów, się tym, że jaram. Sorry, że nie, nie wstąpiłem. Sorry, sorry, że nie wstąpiłem, ale był skuty jak świnia. I na cztery osiem wziąć mnie da dołek chcieli. Jakie to są kurwa składnie tych zdań? Mordy, to pokażę wam trika. Nie powtarzajcie tego w domu. Patrz ta czarnuchy. Zdusiłem się jak chuj. Jarajcie blanty, ale nie namawiam. Po prostu jarajcie blanty, jak ja. Jedziemy po zioło. Jedziemy po zioło. Kurwa.